Niewiele jest na rynku kamer, które umożliwiają zapis wysokiej jakości obrazu, mają niewielkie rozmiary i są odporne na różne warunki atmosferyczne. Kamera Go Pro, która niedawno dotarła do nas do testów, jest ulubienicą wszystkich, którzy aktywnie spędzają czas uprawiając sport. My sprawdziliśmy, jak kamera radzi sobie w trudnych warunkach. Byliśmy z nią na desce surfingowej, byliśmy z nią na desce snowboardowej, jeździliśmy z nią sportowym samochodem po torze wyścigowym, sprawdziliśmy także, jak radzi sobie w miejskiej dżungli podczas jazdy na rowerze. Choć o wartości kamery Go Pro decydują tak naprawdę akcesoria, a przede wszystkim praktyczna i bardzo wytrzymała plastikowa obudowa, to samo urządzenie jest również bardzo solidnie wykonane. Nie tylko solidnie wykonane, jest przede wszystkim bardzo proste w obsłudze. Do sterowania używamy tylko dwóch przycisków. U góry znajduje się przycisk do zwalniania migawki, natomiast na froncie umieszczono przycisk do zmiany trybu pracy. Na froncie znajduje się także wyświetlacz ciekłokrystaliczny, na którym mamy podgląd, w jakim trybie pracuje kamera, oraz dioda sygnalizująca pracę urządzenia. Z lewej strony kamery znajduje się slot na kartę pamięci. Po prawej stronie umieszczono port U S B, dzięki któremu można przesyłać dane z kamery do komputera. Z tyłu znajduje się gniazdo, dzięki któremu można podłączyć monitor podglądowy. Kamera Go Pro może zapisywać obraz w pięciu trybach. W pierwszym klipy są najmniejszej wielkości, ale są też zapisywane w najgorszej jakości. W tym trybie obraz zapisywany jest w rozdzielczości W V G A i może być przechwytywany z prędkością pięćdziesięciu klatek na sekundę. W drugim trybie obraz zapisywany jest w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p z prędkością dwudziestu pięciu bądź pięćdziesięciu klatek na sekundę. Jest to idealny tryb w chwili, kiedy kamera zamontowana jest do kasku bądź przyczepiona do ciała dzięki szelkom lub zamontowana na przykład na desce snowboardowej, ponieważ obraz jest przechwytywany z kątem blisko stu siedemdziesięciu stopni. Kamera może pracować także w rozdzielczości dziewięćset sześćdziesiąt p, czyli w proporcjach cztery na trzy. Obraz jest wtedy także przechwytywany z kątem stu siedemdziesięciu stopni z prędkością dwudziestu pięciu klatek na sekundę. Nie jest dostępny tryb slow motion. Ostatni tryb oferuje zapis w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Obraz przechwytywany jest z prędkością dwudziestu pięciu klatek na sekundę. W tym trybie nie jest możliwy zapis w trybie slow motion. Mniejszy jest także kąt widoczności kamery. Nie jest to sto siedemdziesiąt stopni jak w wypadku trybu siedemset dwadzieścia p. Jest on mniejszy o mniej więcej dwadzieścia pięć procent i wynosi nieco ponad sto dwadzieścia stopni.
Kamerą Go Pro można także robić zdjęcia w rozdzielczości pięciu megapikseli. Może robić zdjęcia w określonych odstępach czasu, na przykład co dwie, co pięć, co dziesięć czy co sześćdziesiąt sekund. Oczywiście nie sprawdzi się ona na spotkaniu z rodziną czy imprezie ze znajomymi. Nie jest alternatywą dla aparatu fotograficznego ze względu na nieco zniekształconą perspektywę i szeroki kąt. Natomiast właśnie z tych samych powodów umożliwia osiągnięcie bardzo ciekawych efektów artystycznych. Warto dodać, że zdjęcia są zupełnie przyzwoitej jakości. Do kamery Go Pro dostępnych jest bardzo wiele akcesoriów, dzięki którym można ją zamontować niemal do wszystkiego. W naszym zestawie były takie zaczepy, kilka sztuk, na taśmę samoprzylepną oraz bardzo solidna przyssawka, dzięki której po zamontowaniu kamera będzie się trzymała naprawdę bardzo solidnie. Mieliśmy pewne obawy, czy podczas jazdy samochodem kamera nie odpadnie. Okazało się, że nasze obawy były zupełnie niesłuszne. Sprawdziliśmy Go Pro na torze wyścigowym. Kamera była zamontowana do sportowego auta, nie było najmniejszych problemów. Trzyma solidnie. Dzięki szerokiemu kątowi nagrywania oraz dostępnym akcesoriom można nagrać naprawdę sporo ciekawych ujęć zarówno do produkcji amatorskich, jak i półprofesjonalnych. Można na przykład zainstalować kamerę przy kole samochodu, zainstalować ją na masce, bądź, tak jak w tym wypadku, przyczepić ją do szyby, tak by uchwycić całe wnętrze pojazdu. Poza akcesoriami dołożonymi do zestawu, do kamery Go Pro można dokupić bardzo dużo gadżetów. Są wśród nich uprzęże i chwyty, dzięki którym można zaczepić kamerę o nadgarstek albo zamocować ją na głowie. Są także specjalne zaczepy, dzięki którym Go Pro będzie trzymała się, trzymała się na przykład ramy roweru. Są także specjalne obudowy, dzięki którym można na przykład przetworzyć kamerę w system trójwymiarowy. Mając dwie kamery Go Pro, wkłada się je do specjalnej obudowy i obraz nagrywany jest w trójwymiarze w rozdzielczości, co ciekawe, tysiąc osiemdziesiąt p. Wśród akcesoriów do kamery Go Pro jest także mini wyświetlacz L C D, który można zamocować do kamery i razem z tym wyświetlaczem włożyć do obudowy. Jest to bardzo ważne, ponieważ należy pamiętać o tym, że kamera nie ma możliwości podglądu w standardzie. Innymi słowy, często może się zdarzyć tak, że ciekawe ujęcie, które chcieliśmy nagrać, po prostu jest źle ustawione właśnie z tego powodu, że nie widzieliśmy obrazu przed rozpoczęciem nagrania.
Kamera Go Pro zapisuje obraz w formacie M P cztery zakodowanym kodekiem H dwa sześć cztery. Na szesnastogigabajtowej karcie pamięci mieści się do trzech i pół godziny materiału zapisanego w rozdzielczości Full H D. Kamera może nagrywać jednym ciągiem przez dwie, dwie i pół godziny. Największą zaletą kamery Go Pro jest jej odporność. Kamera może pracować pod wodą do głębokości sześćdziesiąt metrów, może pracować na mrozie, w śniegu, wilgoci, kurzu, nie straszne jej także uderzenia. Wystarczy spojrzeć. Obraz przechwytywany przez kamerę Go Pro był dla nas niemałym zaskoczeniem. Okazuje się, że mimo niewielkich rozmiarów, e, filmy, które powstały przy jej wykorzystaniu, są naprawdę bardzo dobrej jakości. Przede wszystkim kamera ma bardzo szeroki kąt, dzięki czemu instalując ją w niewielkich pomieszczeniach można przechwycić właściwie całe wnętrze. E, natomiast instalując ją na przykład na desce snowboardowej, e, bez problemu można uchwycić zarówno to, co jest z przodu przed, e, osobą, która zjeżdża po stoku, jak i to, co jest z boku. Kamera sprawnie radzi sobie ze zmianą ekspozycji w warunkach zmieniającego się oświetlenia. Ma także tryb automatycznego dostosowania balansu bieli, e, i oferuje pomiar światła w dwóch trybach: punktowym i centralnie ważonym.